Witajcie w kolejnym odcinku, który początkowo chciałem poświęcić serii książek z cyklu Fabryczna Zona, a właściwie pewnej części tego cyklu, mianowicie wszystkim tym powieściom, które łączy czarnobylska strefa zamknięta. Uznałem jednak, że znacznie ciekawiej będzie opowiedzieć Wam całą historię. Otóż wszystko ma swój początek w chwili, kiedy bracia Strugaccy, duet rosyjskich pisarzy science fiction, publikuje Piknik na skraju drogi. Była to bardzo poczytna i popularna książka, ale zanim przejdziemy do efektów jej popularności, kilka słów o fabule. Wybaczcie oczywiście, że nie mam tutaj własnego egzemplarza, ale w momencie, kiedy po raz pierwszy zetknąłem się z tą książką, uznałem, że nie ma sensu kupować czegoś, co już przeczytałem, a wypożyczyłem ją wtedy z biblioteki. Natomiast dzisiaj bardzo często dostępne wydanie ma naprawdę obrzydliwą okładkę, które, która pochodzi z gry pod tytułem Stalker. Choć sama gra jest rewelacyjna, tak okładka tej książki obrzydliwa i właśnie przetytułowanie Pikniku na Stalker sprawiło, że dopóki ktoś nie wyda tego pod oryginalnym tytułem, nie kupuje swojego egzemplarza. Ale wróćmy do fabuły samej książki. Ni z tego nizowego pojawiła się tajemnicza strefa, w której działają zupełnie odmienne prawa fizyki. Strefa ta nie tylko pełna jest niebezpiecznych anomalii, w których można spektakularnie zakończyć żywot, ale także artefaktów, które można za dobry pieniądz sprzedać. I tak śmiałkowie, których od tej pory nazywamy stalkerami, przedzierają się do niej, żeby coś z niej wynieść. Zatem widzicie już, gdzie wszystko ma swój początek, gdzie te książki i czy gra komputerowa mają swój, swoje korzenie. Dzisiaj książka trochę zapomniana, trochę już niepopularna, ale naprawdę zachęcam, żebyście po nią sięgnęli, bo to od niej wszystko się zaczęło. W którymś momencie okazało się, że książka jest na tyle popularna i na tyle poczytna, że dość znany reżyser, znany jako Tarkowski, który wcześniej miał już pewną przygodę z science fiction ekranizując Solaris Stanisława Lema, postanowił wziąć ją na warsztat. Naturalnie Stanisław Lem był, z tego co pamiętam, niezadowolony z tej ekranizacji, ale on był niezadowolony chyba ze wszystkich ekranizacji swoich powieści, poza jakimś jednym wyjątkiem. Był to bodajże przekładaniec. Teraz nie chciałbym was wprowadzić w błąd, ale załóżmy, że facet był ogólnie niezadowolony z ekranizacji albo był bardzo marudnym pisarzem. Jednak rozczarują się ci z was, którzy uznają, że Stalker jest filmem akcji. Tak jak ja rozczarowałem się, kiedy miałem naście lat. Myślałem, że będzie to jakaś archaiczna ekranizacja właśnie w klimatach nadchodzącej gry komputerowej. Natomiast jest to bardzo metaforyczny, ciężki film w bardzo rosyjskim stylu. Otóż tam wszystko jest metaforą albo, albo, albo symbolem. Oczywiście każdy może interpretować ten film wedle własnego stanu wiedzy czy własnych potrzeb. On nie ma jakiejś jednej interpretacji, ale naprawdę warto go obejrzeć, tyle tylko, że z nastawieniem, że są to trzy godziny metafor, symboli i rozważań. I tak jedni upatrują tam nawiązań do malarstwa Hieronima Boscha, inni do malarstwa romantycznego. Jedni dostrzegają w zonie raj utracony, inni, inni przedsionek piekła.
Natomiast to, jak to zinterpretujecie, zależy w głównej mierze od Was, natomiast z całą pewnością warto go obejrzeć. Właściwie to dzięki tej książce i temu filmowi słowo stalker nabrało nowego znaczenia, a sam stalker stał się takim na poły romantycznym awanturnikiem uzbrojonym w automat Kałasznikowa, przedzierającym się przez postnuklearne pustkowia. Oczywiście obrazu tego dopełniła gra komputerowa, ale nim, nim nastał rok dwa tysiące siódmy, wydarzyło się coś jeszcze, co zakorzeniło się również w popkulturze, w świadomości ludzi, czyli katastrofa w Czarnobylu. Na skutek różnorakich zaniedbań, ignorancji doszło do jednej z najbardziej takich przerażających katastrof, tym bardziej przerażającej i która zrodziła mnóstwo takich spekulacji, bo była bardzo owiana tajemnicą i propagandą. Związek Radziecki nie chciał za bardzo przyznać się do tego, co się stało, ani poprosić o pomoc zewnętrzną, przez co bardzo długo wszyscy byli nieświadomi skutków tejże awarii. Zresztą do dzisiaj jest mnóstwo spekulacji ona wpływ na zdrowie Europejczyków, jeśli nie mieszkańców całego świata. Ale zostawiam jakby kwestię zdrowia publicznego tejże katastrofy. Bardziej istotna jest dla nas jej świadomość taka popkulturowa, to jak zakorzeniła się w popkulturze. Najmocniej chyba za sprawą właśnie gry pod tytułem Stalker, która okazała się najmocniej chyba za sprawą właśnie Najmocniej chyba za sprawą gry Stalker, który właśnie takiego trochę bandyty, trochę awanturnika, kogoś, kto chce porzucić, porzucić życie na dużej ziemi. Oczywiście za sprawą także filmu i wspomnianej książki. Tak naprawdę twórcy gry sięgnęli nie tylko po piknik na skraju drogi, ale także po film. Ci z was, którzy będą mieli okazję wypowiedzieć życzenie na końcu gry, zobaczą, że no, cechuje je pewna przewrotność i nagroda, tudzież spełnione życzenie nie będzie do końca tym, czego oczekiwaliście, co widać, że mm, twórcy odrobili zadanie domowe i sięgnęli także po film Tarkowskiego. Oczywiście jest to tylko moja opinia, bo jak najbardziej macie prawo do, do własnej, możecie zostawiać w komentarzach, ale my idziemy dalej do końca naszej opowieści. Gra zyskała sobie olbrzymią grupę fanów, która do dzisiaj tworzy mody, czy oczekuje wyjścia pełnoprawnej drugiej części, chociaż wszyscy już chyba straciliśmy nadzieję. Natomiast na pociechę mamy kilka książek z tegoż uniwersum, przy czym od razu zaznaczam, że są one bardzo, na bardzo różnym poziomie. I tak pan Gołkowski jest autorem zarówno najlepszej moim zdaniem, jak i najgorszej książki. Widać, facet lubi popadać w skrajności. I trzyma się także realiów stworzonych przez grę bardzo luźno. W zasadzie łączy je tylko czarnobylska strefa zamknięta i postać Stalkera. Nie pojawiają się frakcje, które znacie z gry, tudzież inne gadżety, które towarzyszyły Stalkerom. Inni twórcy również w zależności od potrzeb trzymają się tych realiów, natomiast książki są powiedzmy fajne. Tak, fajne to jest najlepsze słowo, jakiego można użyć, ale niewątpliwie mogą dostarczyć radości z czytania. Przy czym tak, pięć książek to jest maks, potem zaczyna się to troszkę przejadać i zaczynacie szukać czegoś innego. A coś innego mam akurat w zanadrzu, ale ta książka, o której chciałbym wam powiedzieć, zasługuje na osobny odcinek.
Tym bardziej, że bardzo zaszkodził jej film, który powstał na jej podstawie. Wprawdzie dużo rzeczy, o których dzisiaj powiedzieliśmy, bo zarówno Piknik na skraju drogi, Stalker jako gra, czy Stalker jako film również zasługują na osobne odcinki. Pomyślę o tym, ale dziś chciałem wam tak jakby przybliżyć genezę powstania tych książek, skąd w ogóle pomysł, jak to się wszystko zaczęło. A w przyszłym odcinku, może nie przyszłym, ale w którymś z następnych, chciałbym wam opowiedzieć o pewnej książce, której tytuł na razie nie padnie, ale osobiście uważam, że jest ona duchowym spadkobiercą zarówno Pikniku, jak i filmu Tarkowskiego, także czekajcie, bo książka, choć bardzo niedoceniona, jest naprawdę dobra. Póki co, miłej lektury i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!